Dzisiaj będziemy testować samochód, który powstał, aby rozwiązać problem, którego absolutnie nikt nie miał. I chyba tylko dlatego został stworzony. Z autami typu coupé zawsze jest tak samo. Najpierw zaczynamy patrzeć, a potem dopiero zaczynamy myśleć. I to jest pierwszy sygnał, który świadczy o tym, że tego typu samochody nie kupuje się rozumem. To jest Mercedes GLC Coupé. SUV, który udaje, że nie jest SUV-em. I nie kupujesz go, bo jest bardziej racjonalny. Nie kupujesz go, bo ma większy bagażnik. Kupujesz go, bo coś jest w tej linii. Coś, przez co zwykłe GLC przestaje wystarczać. I coś w tym jest. Wiecie, co jest najciekawsze w tym samochodzie? Że on nie próbuje być sportowy na siłę. Diesel, który jest tutaj pod maską, nie krzyczy, nie udaje AMG. On po prostu robi swoją robotę. I po chwili orientujecie się, że jedziecie szybciej niż myśleliście. Bo wszystko tutaj odbywa się płynnie, gładko, bez szarpnięć. Tak jak powinno być w Mercedesie. Teraz normalnie powinny paść liczby. Ile ma sekund do setki, ile ma koni, ile newtonometrów. Ale prawda jest taka, że jeżeli jeździsz takim autem, to po tygodniu przestajesz się tym interesować. Najważniejsze jest, czy chce ci się do niego wracać.
Napęd na cztery koła w tym aucie nie chce być bohaterem filmu. On nie daje ci adrenaliny. On daje ci spokój, poczucie bezpieczeństwa. A im jesteś starszy, tym bardziej to doceniasz. Coupé zwykle oznacza kompromisy. Mniej miejsca, więcej hałasu. A teraz posłuchajcie. Jeżeli chodzi o hałas w tym samochodzie, absolutnie tego nie odczujecie. Jeżeli chodzi o mniej miejsca, zdecydowanie tak. Szczególnie jeżeli chodzi o bagażnik. GLC Coupé nie jest najbardziej logicznym wyborem. I bardzo dobrze. Bo są samochody, które wybiera się głową. I są też takie, które wybiera się trochę sercem. I to jest właśnie jeden z nich. Nie każdy wybór musi być rozsądny. Wystarczy, że jest twój.
A teraz posłuchajcie tego. Hej Mercedes,
Słucham.
opowiedz mi jakiś dowcip.
Jak się nazywa inaczej leśniczy Lewelas?
Sypie żartami jak szalona.